Witam Was serdecznie na moim kanale, z tej strony Gabriel Hyodo. Dzisiaj odwiedzę parę ciekawych miejsc w Warszawie pod kątem japońskiej gastronomii. Chcę spróbować jakieś takie ciekawsze potrawy, których do tej pory nie jadłem, więc prawdopodobnie nie odwiedzę żadnego, żadnej restauracji sushi na przykład, tylko jakieś takie deserki z matchą, onigiri, bo widziałem, że w Warszawie jest taka właśnie budka czy sklepik z onigiri i mega mam ochotę dzisiaj na onigiri. Pewnie też dlatego, że jest jeszcze dość wcześnie rano i jestem super głodny. Oprócz tego mam nadzieję spróbować jeszcze jakiegoś takiego japońskiego bento. Jeśli chodzi o wszystkie restauracje, które dzisiaj wybrałem, żadna z nich to nie jest jakaś płatna współpraca. Co więcej, te restauracje kompletnie nie wiedzą, że przyjdę jakby co. Nie da się ukryć, że choć ostatnio już trzymam dietę, to coś tam o japońskich deserach wiem i mam nadzieję, że tutaj również się nie zawiodę, jeśli chodzi o japońskie desery w Polsce, bo biorąc pod uwagę sushi, tak, sushi nie zawsze da się zrobić idealne w Polsce ze względu na składniki, dostępność owoców morza i tak dalej, ale desery, czyli mleko, jakieś tam jajka, mąka i inne rzeczy, matcha nawet, są łatwo dostępne, więc spokojnie powinno się udać. Partnerem dzisiejszego filmiku jest OperaGX i na wstępie rozstrzygnijmy giveawaya, ponieważ bardzo często mnie o to pytacie. Kto dostanie figurkę Naruto i Sasuke? Opowie wam o tym Gabriel, który został w studio.
Dzięki wielkie, Gabriel, witam was z mojego studio. Rozstrzygnięcie giveawaya było naprawdę bardzo ciężkie, ale nie przedłużając, zwycięzcą figurki Naruto i Sasuke jest Plum Trees. Spodobało nam się bardzo to, że w ciekawy sposób opisałeś funkcję Opery G X Pinboard. Gratuluję i proszę o kontakt na Instagramie, a swoją drogą OperaGX nawiązała współpracę z Riot Games i tym samym stając się najlepszą przeglądarką do wydarzeń e-sportowych League of Legends. Współpraca obejmuje dedykowany Riot Corner z dostępem do harmonogramów meczów i najnowszych wiadomości o turniejach oraz łatwe przeglądanie streamerów z podziałem na język, regiony i tak dalej. Jak zainstalować Riot Corners? Najprościej będzie oczywiście pobierając Operę G X z linku podanego w opisie i tutaj automatycznie już będziecie mieli dostęp do Riot Corner. Jeśli już macie Operę G X, to wchodzicie w G X Store, szukacie oficjalnych modów LoLa, instalujecie jeden z nich i automatycznie dostajecie dostęp do Riot Corner. Mody w Operze G X to nie tylko tło, ale również piękna muzyka w tle, dźwięki klawiatury, otwieranie, zamykanie kart. Zresztą cała przeglądarka ma różne style i kolory, możecie sobie to kustomizować, nawet mody możecie mieszać ze sobą, bo na G X Store znajdziecie pełno różnych modów, coś znajdziecie na pewno dla siebie. I nie bój się spróbować Opery G X, ponieważ w Operze G X możesz wyeksportować wszystkie swoje dane z jednej przeglądarki właśnie do Opery G X i trwa to dosłownie sekundy, wszystkie swoje zakładki, historie i tak dalej, i tak dalej. Link do Opery G X zostawiam w opisie.
Pierwsza restauracja, do której pójdziemy, to Ukim. Powód? Wyświetliła mi się na Instagramie i zaciekawiły mnie ich bento. Uwielbiam bento, bo kojarzy mi się jako takie japońskie domowe posiłki. Poza tym jedzenie wygląda pięknie, a restauracja sama w sobie chyba jest raczej mniej popularna. Ludzie z Warszawy, dajcie znać. Posiłki testować będzie ze mną mój przyjaciel Kuba.
Cześć kochani.
Możecie go kojarzyć stąd.
Open the window Take me to the limbo. Don't give me your emo.
Ewentualnie stąd.
君の中に赤と青き線、それらが結ばれる。
Może nie do końca japoński obiad, ale bento, więc trochę japońskie, ale w takim bardziej tajlandzkim stylu chyba. Co my tu mamy? Wygląda to na jakąś tempurę. Smakuje jak takie coś smażonego.
No, ale pytanie co?
Ogóreczek. Mm. Mm.
Polski kwaszony.
Ciekawa potrawa o tyle, że to jest chyba mieszanka azjatyckich kuchni, bo to zdecydowanie jest, wydaje mi się, że to jest kimchi. Piklowany ogóras z kimchi. Jako znawca ostrego, powiedz, co myślisz.
No jak polski korniszon to nie smakuje. Na pewno jest azjatycki.
Ostre czy nie ostre? Czy dla mnie ostre?
No dla ciebie to jest ostre?
Dla mnie to jest ostre.
Spróbuję od ciebie tego jeszcze. Nie, to jest dobre. Mhm. W skali jeden do dziesięciu ile dajesz?
Siedem. Ale poczekaj, jeszcze, jeszcze, jeszcze może ta zupka coś pomoże. Siedem, no.
siedem.
Siedem. Fajnie jest właśnie to, że, że to jest taka trochę mieszanka kuchni. Trochę japońska, trochę wietnamska, tajska, koreańska. Z całego talerza wydaje mi się, że mięso jest najlepsze. I sos teriyaki.
A jak uważasz, czy cena za ten zestaw jest ok? Z tego co widzę jest czterdzieści pięć złotych.
czterdzieści pięć złotych za ten zestaw to chyba jest w porządku, nie? Wydaje mi się, że za tyle pojawia się na przykład ramen.
Mhm. Też mi się wydaje, że kwestia tego, w jaki sposób to jest podane i jakie są dodatki, też jest spoko, bo zazwyczaj dają tylko też w takich typowych, jak my to nazywamy Chińczykach, to zazwyczaj jest tak, że dostajesz właśnie mięso z sosem, z warzywami, ryż i jakąś tam surówkę, a tu tych dodatków jest trochę więcej i poza tym sam ten, samo to pudełko powoduje, że już to ładnie wygląda i to podanie tego.
Mm. No właśnie. Jest dużo. Tak, tak. No właśnie, dokładnie.
Także jak chcecie przyjść na ładne i smaczne jedzenie, bo siedem na dziesięć to chyba jest dobra cena, to jak najbardziej to miejsce jest okej.
Jest okej, no. Zdecydowanie. Ten posiłek wydaje mi się, że o tyle, że jest, jesteś w stanie się najeść, cenowo jest dobre, jakościowo też jest dobre. To jest takie jakby japońskie udon. W sensie wietnamskie udon?
Czy to prawda, że jak ci smakuje w Japonii, to musisz siorbać?
A wiesz, właśnie to jest ciekawe. Przy jedzeniu raczej nie ma czegoś takiego. Siorbie się dlatego, bo to jest po prostu w ten sposób się je.
Okej.
Ale to nie jest sygnał dla kucharza, że ci smakuje. Ale co ciekawe, ostatnio się dowiedziałem, że przy piciu zielonej herbaty, tylko nie takiej, wiesz, jakbyś miał sobie w czajniku, tylko przy ceremonii jakieś, są takie różne okazje, jest taka prawdziwa ceremonia parzenia herbaty i wtedy jak się pije, to na samym końcu trzeba właśnie tą herbatę wysiorbać i to wtedy znaczy, że ci smakuje.
Mhm. Mhm.
Przy posiłkach nie spotkałem się z czymś takim, żeby to był jakikolwiek sygnał dla kucharza, ale przy ciekawe właśnie to, że przy piciu zielonej herbaty jest to sygnał. Ciekawa jest ta zupka. Ona ma taki jakby kurczak trochę z dodatkiem, nie wiem, kurkumy albo curry.
Okej.
Ciekawe jak to smakuje.
Bo dla mnie wygląda jak rosół z chińskim makaronem.
Serio dobre.
Tak?
No.
Jest taki ten...
Jeśli chodzi o jedzonko, wydaje mi się, że siedem na dziesięć to jest dobra. Nie chcę tak zawyżać, że wszystko mi smakuje i zawsze jest dziesięć na dziesięć, więc takie uczciwe postaram się dać oceny. Te jedzenia były bardzo dobre. Dużo ciekawych potraw w jednym daniu, czterdzieści pięć złotych.
Ukim serio polecajka, fajnie, że jest miks azjatyckich potraw, a przy tym te dania są proste. Kimchi to kimchi, tempura to tempura, zupka to wywar, makaron i kurczak. Wolę zjeść coś takiego, niż na przykład jakieś wydziwione sushi z milionem niepotrzebnych dodatków. A teraz znajdujemy się w Usagi no Shima, również to miejsce wyskoczyło mi gdzieś chyba na TikToku, jak ktoś tutaj był i nagrywał i naprawdę mi się to spodobało, bo widziałem, że po pierwsze recenzje tych deserów są bardzo wysokie i napoje wyglądają po prostu przepysznie. Samo miejsce wygląda super, lubię takie jasne kawiarnie i do tego ten odcień zielonego, który od razu kojarzy się z matchą.
Menu jest naprawdę zachęcające.
No.
Dawno nie widziałem takiego menu, które by mnie zachęciło, żeby wziąć wszystko. I wiesz, co jest najlepsze?
Mhm.
Że my, chcąc nie chcąc, musimy wziąć na przykład jeszcze do tego dango, żeby wytestować. Bo cóż to byłby za filmik, gdzie przetestowalibyśmy tylko jedną rzecz?
To to wszystko zje. No.
To byłoby nudne.
Totalnie.
Aromatyczna matcha o smaku białej brzoskwini przyozdobiona bitą śmietaną posypaną pokruszonymi kruchimi ciasteczkami. Nie, sorry, ja muszę wziąć to.
A ja chciałem te kanapki z truskawkami, takie co widziałem, te instagramowe.
To chyba będzie to.
A to teraz jest z brzoskwinią.
Nie widzę tutaj nic z truskawkami.
Bo było z truskawkami na zdjęciach. No może się zmieniło.
Na zdjęciach. Ale może już nie ma truskawek. A jeszcze tu mamy specjał.
Pewnie tak.
Może weźmy daifuku i to.
Mhm. Mhm.
Bo to są po dwie rzeczy, to się to wymienimy się po jednej.
Dobra.
Wracamy za minutkę. Dostaliśmy pocztówki z Japonii. Akigakta. Jest napisane, że jesień przyszła. Ale piękne pocztówki. Mega fajnie w ogóle, że dodaję.
Taki orzeźwiający bardzo smak. Aloesowy albo winogronowy. Nie jest bardzo słodki, więc jest super.
O tak. Bardzo szanuję za słomki. Podejrzewam, że są wielokrotnego użytku, to po pierwsze. A po drugie, nie są papierowe, przez co się nie, nie ma tego smaku papieru, te napoje.
Takie orzechowe matcha latte. Coś w tym stylu. Matchy co prawda czuć tak trochę delikatniej, niż na przykład w Japonii, jak zazwyczaj jest bardzo wyraźny smak matchy, ale wydaje mi się, że dla niektórych ludzi to może być na plus, bo niektórzy nie lubią takiego właśnie zbyt intensywnego smaku zielonej herbaty. Tu bardziej czuć orzechy, bym powiedział. Kanapeczka.
Trzeba zamówić więcej.
Co prawda trochę czuć, jakby to była brzoskwinia z puszki, <laughs> ale jest dobra. Ja lubię ją. Ja lubię ją. No w sensie to nie, nie smakuje jak taka obrana brzoskwinia, tylko po prostu brzoskwinia z puszki.
Mhm.
Wiecie, o co chodzi. Ja często gotuję kurczaka w sosie brzoskwiniowym właśnie z tym, z, z brzoskwiniami z puszki. I to właśnie tak smakuje, więc znam doskonale ten smak. Ale wciąż podtrzymuję i to było dobre. Takie mięciutkie. Przemięciutkie. Pamiętasz, co to jest w środku? Kasztan.
Mm.
Z kasztanem jeszcze nigdy nie jadłem.
Bardzo specyficzne.
To chyba ma być takie jesienne, nie?
No.
Samo mochi w sobie było bardzo mięciutkie. Ten kasztan w środku był twardy. Ale niezłe.
Lemoniatka jest super.
Jak opinie o Usagi no Shima? Jeszcze zanim coś powiesz, byłem kiedyś na Usagi no Shima. To jest taka wyspa królików. To się tak, generalnie Usagi no Shima to jest wyspa królików.
Ale tam są naprawdę króliki?
Tam żyją króliki, no. Bo jest taka wyspa niedaleko Hiroshimy i tam jest pięknie, setki królików, można je głaskać, bawić się z nimi. Jest tam, nie wiem, czy to jest hotel czy coś, ale jest na pewno też restauracja na środku. Można przejść tą wyspę całą naokoło i wszędzie są króliczki. W każdym razie, co myślisz o jedzeniu?
Uważam, że w ogóle bardzo fajny klimat jest po pierwsze, jak weszliśmy.
Mhm.
Taki minimalistyczny. Ogromne wrażenie ro- robi to, jak dostajecie do ręki menu i widzicie te wszystkie desery, kawy, które tam są, bo wyglądają bardzo widowiskowo. Są naprawdę bardzo ładne. Mi ciężko się powiedzieć na temat mochi, ponieważ ja nie przepadam za mochi. Lubię natomiast pieczone kasztany, ale jakoś mi tutaj ten smak nie pasował. Ale to jest kwestia tego, że ja po prostu w ogóle nie przepadam za mochi, a jeśli już próbuję, to wolę te owocowe próbować. Więc tutaj nie jestem w stanie ocenić, bo uważam, że nie będę obiektywny.
Tak jak mówiłem, smak matchy był delikatny. Dla niektórych myślę, że to będzie na plus, ponieważ dużo osób nie lubi takiego mocnego, mocnego smaku zielonej herbaty. Ja takie lubię. Co dobre było. Dobre było. Klimatycznie.
I ten chlebek tostowy, ten trójkątny z tym kremem y, z matchą i z brzoskwinią też był mega dobry. Dlatego też myślę, że warto wracać, spróbować czegoś, potem czegoś nowego i tak.
To prawda. No i to jest takie właśnie jedno z tych miejsc, że w sumie fajnie byłoby tu wrócić, spróbować czegoś innego.
Mhm.
Kolejnym miejscem jest AchiAchi. Ja kojarzę to miejsce głównie z TikToka chyba. Nie?
No, tam jest taki sympatyczny pan.
Tam jest sympatyczny pan. Ciekawe, czy tutaj pracuje na co dzień.
Spicy chicken rice bowl za trzydzieści dwa złote.
To wygląda bardzo dobrze.
Brzmi.
Generalnie karaage to jest moje ulubione mięso w Japonii, więc nie mogę się doczekać, to tutaj podobno jest bardzo dobre.
Ja nie mam pojęcia, o czym on mówi, ale mu ufam.
No to chodźmy sprawdzić po prostu.
Ubrałeś się tak trochę japońsko dzisiaj.
No.
W ogóle poczekaj. Wydaje mi się, że ubraliśmy się bardzo podobnie. Patrz. <laughs> No dobra, to już chyba wybraliśmy.
Chyba tak.
Yakitori mega... Do, w ogóle rzadko... Nie pamiętam, kiedy ostatni raz jadłem yakitori w Polsce. W sensie, no yakitori to jest po prostu jakby grillowany kurczak. Jak sama nazwa wskazuje, jaki grillowany tori to jest kurczak. Ale jest karage, co koniecznie muszę kupić, bo uwielbiam karage. I do tego może wezmę zupę miso, bo jestem ciekaw. Nie wiem, czy słychać tą muzykę, ale uwielbiam taką muzykę. Tutaj na pewno na YouTubie nie będę mógł długo puścić przez copyrights. Mega plus za fajną mapkę.
No. O, dwieście punktów. Mam to. Dziękuję bardzo.
Yeah. Kimchi.
Ostre?
Nie aż tak, ale jeśli chodzi o jajeczko. Nice. Co prawda nie ma tego posmaku takiego grillowanego. Jest to dość słone. Tu mamy coś zdrowego. To jest zupy miso. Mega duży minus za pojemnik. Nie da się go podnieść. Ale okej, najważniejszy jest smak, prawda? Nie ma tu nic oprócz <laughs> wodorostu. Nie da się z tego wypić. Smakuje jak takie... Jest taka pasta dashi. O taka, gotowa. Ją się dodaje wody i jest to gotowe i tyle. To jest jakby takie super, super najprostsze ever. Bez całego gotowania z wszystkimi innymi rzeczami. Więc to jest takie, wiecie, no poziom bardzo początkujący. Smaku jest okej, ale tak jak mówię, bardzo uboga wersja.
Takie jecie na Wigilii? Dobra.
Coś, na co najbardziej czekałem, czyli karaage. Ma taki trochę delikatnie frytkowy posmak, nie?
Frytury.
To co, czas na szczerą <laughs> opinię?
Miałem większe oczekiwania. Niestety, jest mi strasznie przykro z tego powodu, bo miałem większe oczekiwania. Ktoś lubi bardzo słone, to na pewno to jest smak jego, natomiast dla mnie było już trochę zbyt słone. Lubię to zróżnicowanie smaków, ale nie przepadam za tym, jak jest coś zbyt słone, bo ta słoność przeważa nad wszystkim wtedy. I trochę mam takie odczucia, że coś może być bardziej wyraziste w ogóle smakowo, ale niekoniecznie to musi być po prostu wyraziste poprzez bycie bardzo słone.
Zgadzam się. Jeśli chodzi o słoność, ja lubię bardzo słone, ale to było zdecydowanie za słone. I w sumie dobrze trafiłeś, bo chodzi o to zróżnicowanie. Tu było... Były tam inne rzeczy, nie? Były też na przykład ryż chociażby, ale on też był zalany sosem teriyaki, czy jakimś tam specjalnym sosem AchiAchi, z tego co tam jest napisane. I on też był słony. I do tego były jakieś takie, nie wiem co to było, e, jakieś takie warzywka i one też były słone.
Aha.
Tylko kimchi nie było słone, tylko ostre, a oprócz tego mięso i te wszystkie inne rzeczy były po prostu zasłone. No i dla- ja nie dałem rady zjeść. Ja zjadłem połowę, miso było bardzo basicowe. Poza tym było tej zupy za dużo w pojemniku takim, że nie dało się podnieść go i wypić, a tak się pije w Japonii, że jest po prostu miseczka i się popija. Więc to było dosłownie tego tak dużo.
To znaczy...
Nigdy nie sądziłem, że będę narzekać na coś, że jest czegoś za dużo w restauracji.
Ale też wydaje mi się, że to kwestia tego, że niestety, ale w tego typu plastikowych, takich jednorazowych miseczkach, one pod wpływem temperatury niestety miękną.
Nie rozumiem, czemu to było takie. Bo to są po prostu pojemniczki na wynos, nie?
Tak.
Ale karage było bardzo dobre.
Tak, karage było bardzo dobre.
Karage było dziesięć na dziesięć, naprawdę mega dobre.
Tak.
Chrupiące, odpowiednia słoność i tak dalej. To było bardzo dobre.
Karage było super.
W każdym razie, nie bierzcie naszego zdania tak, wiecie, totalnie, że to jest... Nie jesteśmy krytykami kulinarnymi, to jest nasze totalne zdanie.
Nie. Powinniście sami przyjść i się przekonać, jak we wszystkich miejscach, które pokazujemy dzisiaj i które też w sumie za chwileczkę Gabriel pokaże wam już sam, ponieważ ja wracam do pracy. Wydaje nam się, że właśnie fajnie jest posłuchać czyjejś opinii, ale nie nastawiać się na tą opinię, tylko po prostu przyjść i się samemu przekonać.
Tak, my słuchaliśmy, <laughs> słuchaliśmy opinii i póki co, no takie mamy mieszane uczucia.
Troszkę tak.
Ale właśnie to jest w sumie fajne, nie? Takie własne zdanie, każdy ma chodzenie, sprawdzenie.
Tak, natomiast, natomiast nie można wyrabiać sobie opinii na, te, na podstawie czyjejś opinii, bo akurat my, my w wielu kwestiach się też nie zgadzamy, więc akurat tutaj jesteśmy jedno, jednogłośni, a zazwyczaj się totalnie nie zgadzamy ze sobą, także e, przyjdźcie, spróbujcie, jeśli będziecie w Warszawie, to jak najbardziej.
No, bo widać. To prawda. Okej, akurat, akurat tutaj tak. Mm. I dajcie znać. I przede wszystkim, jakbyście również wy mieli jakieś polecajki, koniecznie dajcie znać. Chętnie nagramy drugą część.
Jak najbardziej.
<laughs>
Niekoniecznie w Warszawie.
Ale może być właśnie też w Warszawie. Ale jak macie w innych miastach, to też dawajcie znać. I co? Jeśli chodzi o te miejsca, też piszcie wasze zdanie. Jeśli byliście już w AchiAchi na przykład, dajcie znać, co wam smakowało, czy macie może podobne zdanie, kto wie. I zobaczymy.
<laughs> Wrócimy. <laughs>
Wrócimy. Patrzyliśmy wcześniej na opinię i AchiAchi serio ma świetne recenzje, więc możliwe, że akurat nam się trafiły niefortunne dania. Chętnie kiedyś sprawdzimy jeszcze raz. Było AchiAchi, teraz czas na UkiUki. Dojazd póki co trochę utrudniony, ale jeśli ktoś jest głodny, to nie ma sprawy. Super, że jest menu wystawione przed wejściem, tak jak chyba przed każdą restauracją w Japonii. Od razu widzimy ceny. Za podstawowe udon dwadzieścia sześć złotych to serio spoko. I do tego ramen tonkotsu, który jest moim zdaniem najlepszym typem ramenów ever. Są gyozy, krewetki w tempurze. Naprawdę póki co to wygląda super, ale w środku jeszcze lepiej. W menu możemy poczytać o tym, skąd bierze się makaron, a w zasadzie o sposobie jego przygotowywania w tym lokalu, ponieważ makaron jest tutaj wyrabiany codziennie na bieżąco i to z mąk sprowadzanych z Japonii, czyli produkty są sprowadzane z Japonii, wszystko jest wyrabiane ręcznie i udon kosztuje dwadzieścia sześć złotych.
Ciekaw jestem bardzo, jak to będzie smakowało. Do tego udon można wziąć sobie na ciepło, zimno, w bulionie, osobno, czyli dokładnie tak samo, jak jest to w Japonii podawane.
Łącznie z jednej i z drugiej strony można znaleźć cztery akcenty polskie. Także tak, także miłej zabawy.
Polskie akcenty? Jeden.
Tak, już jest jeden.
Okej, to jeszcze trzy, tak?
<laughs> Tak, z drugiej strony.
Dzięki. Z drugiej strony. Syrenka. Dwa. Trzy. Czwarty, moi drodzy, wy spróbujcie znaleźć. Jeśli chodzi o oczekiwania, to patrzcie, jak to wygląda miejsce. W sensie ja tutaj sobie patrzę na ekran aparatu i mega to podziwiam, naprawdę. Ta restauracja wydaje mi się, że jest bardziej japońska niż japońskie restauracje. I jeśli chodzi o udon, mam mega oczekiwania. W sensie niewysokie, dlatego że nie wiem, ile razy ja udon jadłem w ogóle w Polsce. Jest bardzo dużo restauracji ramen, bardzo dużo sushi i te właśnie inne wszystkie azjatyckie, ale udon wcale nie jest aż tak popularne. To tak się składa, że udon jest moją ulubioną zupą. Możliwe, że nawet ulubioną potrawą z Japonii. Więc zacznę od matchy. To jest matcha z wodą. Uwielbiam. W poprzedniej restauracji AchiAchi czekaliśmy bardzo długo. Z pół godziny. Tutaj zupka przyszła po dwóch minutach, także nawet nie zdążyłem dobrze nagrać tutaj wszystkiego. Chciałbym to zrobić tak, żebyście też widzieli zupę, ale to może być trochę ciężkie. Tam w tle są goście z Japonii. Prawdziwsi Japończycy niż ja. Zapach bardzo, bardzo taki bonito, w sensie bardzo, bardzo rybny zapach. Moje ulubione udon jest na zimno, ale tata zawsze mi mówi, że to nie jest prawdziwe udon. Udon ma być na ciepło. <laughs> Zamówiłem na ciepło, żeby nie było. W ramen wydaje mi się, że najważniejszy jest wywar. Udon zdecydowanie to jest makaron. I ten makaron jest pyszny. W sensie sto procent jak w Japonii. I dostałem wodę. <laughs> Czemu się cieszę? Bo w każdej japońskiej restauracji jak się wchodzi, to się dostaje wodę. I tutaj też jest woda. Takie drobne szczegóły, ale mnie bardzo cieszą. I tak wiem, że w tym filmiku nie ocenialiśmy tylko japońskiej restauracji, ale tutaj wyjątkowo muszę docenić za to, jak to wygląda.
Nawet nie tylko wygląda, tylko smakuje. Cenowo? Chyba tu wyjdzie mi najtaniej. Ta porcja kosztuje dwadzieścia sześć złotych. Pierwsze bento kosztowało czterdzieści pięć. Teraz zapłaciliśmy czterdzieści złotych w AchiAchi plus miso dziesięć złotych. E, to już jest pięćdziesiąt złotych. A to dwadzieścia sześć złotych.
Dobra, teraz poważnie. Jakbym mieszkał w Warszawie, przynajmniej raz w tygodniu jadłbym tutaj udon. Wszystko jest zachowane tak, jak powinno być. Menu przed wejściem, ręczniczek do mycia rąk, darmowa szklanka wody. Taka otwarta kuchnia jest również w jak najbardziej japońskim stylu, w sensie no w japońskich restauracjach, zwłaszcza tych ramen czy udon, bardzo często, wręcz zazwyczaj kuchnie są właśnie tak otwarte i zaraz przy stolikach, no, dosłownie po prostu wszyscy widzą, co tam kucharze przygotowują, czy akurat nawet można oglądać swój posiłek od początku do końca. W każdym razie, moim zdaniem, serio, udon tutaj to jest dziesięć na dziesięć, a mówię to jako osoba, która kocha udon i je naprawdę bardzo często udon w Japonii. Tak, spróbowałem tylko jednego dania tutaj. Z tego, co patrzyłem na recenzję, praktycznie wszystkie komentarze dotyczą ramenów. W sensie, że to ramen było takie, to ramen było takie. Niektórzy się zgadzają, niektórzy się nie zgadzają, więc następnym razem obiecuję, że również spróbuję tutaj ramenu. Udon jest moim top jeden i tutaj naprawdę było bardzo dobre, więc jeśli to oglądasz, następnym razem dla odmiany spróbuj udon i daj mi znać, jak smakowało.
Onigiri. Zaraz po wyjściu z UkiUki jest, uwaga, UkiUki to chyba moja ulubiona, nowa ulubiona <laughs> restauracja japońska. Przynajmniej w Warszawie. Chociaż w Krakowie nie, serio, mega dobre. Po drodze kupiłem onigiri. Jak będzie smakował, już nie mogę doczekać, żeby sprawdzić. Głównie dlatego, że było robione to, faktycznie było robione ręcznie, a nie kupione. W sensie wiecie, możecie kupić zimne onigiri, często w Japonii tak się je też często, ale w Japonii ten ryż jest trochę specyficzny i taki, że on raczej nie stwardnieje. Na dzisiaj już ostatni test onigiri. Jeszcze cieplutkie onigiri. Otwiera się to w piękny sposób. O, ale gładko. Nori może mi trochę pokruszyć w samochodzie, ale po takiej podróży i tak muszę go wyczyścić. Wygląda bardzo dobrze. Mmm, super. Jeśli chodzi o jedzenie, zdecydowanie UkiUki na pierwszym miejscu. Onigiri pyszne. Jeśli chodzi o AchiAchi, to karage było pyszne. Jeśli chodzi o Usagi no Shima, tam też były pyszne. Generalnie jeśli chodzi o restauracje, wydaje mi się, że są niezłe. Polecam, dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmiku. I przypomnę, żadna z restauracji kompletnie nie wiedziała, że będę. Tak to podejrzewam, że właściciele by byli na przykład, co też byłoby trochę ciekawe, żeby sobie z nimi porozmawiać, ale może to jest lepszy sposób, żeby najpierw pójść, ocenić, a dopiero później się kiedyś z nimi <laughs> spotkać. Mmm, ojcze!